Dzień dobry Państwu. Podczas siedemnastego Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach moim gościem jest Jakub Wrede, prezes spółki Cashy. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, tutaj wiem, że spółka przygotowała badania dotyczące tego, jak sektor M S P radzi sobie właściwie w branży budowlanej. Jakie wynikły z tego najważniejsze wnioski?
Jakbym miał to spuentować jednym zdaniem, to powiedziałbym tak: zatory płatnicze są jakby podstawowym problemem w branży. Z drugiej strony ten problem, problem stanowi dostęp do gotówki, dostęp do, do kapitału, dostęp do takiego tradycyjnego finansowania oferowanego na przykład przez banki bądź spółki faktoringowe. osiem na dziesięć spółek, które przebadaliśmy, badaliśmy ponad dwieście podmiotów w sektorze M S P w branży budowlanej, potwierdziło, że zatory płatnicze stanowią główną barierę w ich rozwoju. Z tego siedemdziesiąt jeden procent respondentów odpowiedziało, że de facto muszą angażować własny kapitał do bieżącej działalności, a trzydzieści procent robi to w zasadzie na, na, na trybie bieżącym, to bardzo często. To pokazuje, no, o jakiej skali problemu mówimy, jak, o jakich wyzwaniach. Jak popatrzymy sobie na tą dostępność, czyli ten drugi środek, to tylko trzydzieści procent spółek w branży budowlanej z sektora małych i średnich przedsiębiorstw ma dostęp i korzysta z, z, z takiego tradycyjnego kredytowania oferowanego przez banki. Czyli zasadnicza część rynku jest jakby pozbawiona dostępu do tego, tego źródła finansowania. Powodów jest wiele. Pierwszy dotyczył jakby samego sektora, który nie jest po prostu kochany przez, przez instytucje finansowe. Budowlanka jest takim obszarem, który jakby jest pierwszy dotknięty przez wszelkiego typu kryzysy, cechuje się dużą sezonowością, a z drugiej strony M S P to też nie jest obszar, w którym banki dobrze sobie radzą. No.
Oczywiście, a jakie są w takim razie rozwiązania tego problemu?
Jednym z takich rozwiązań jest właśnie platforma, którą, to, którą oferuje Cashy. Ja lubię mówić, że my de facto umożliwiamy tym największym korporacjom tworzenie własnych usług finansowych ofer-, o, o, skierowanych do mniejszych kontrahentów, czy to po stronie dostawców, czy odbiorców tej, tej dużej firmy. Dzięki Cashy duża korporacja może tworzyć własne usługi finansowe, na przykład takie jak oferowanie swoim podwykonawcom, dostawcom przyspieszonych płatności, a dzięki temu, że robią to jakby w własnej sieci dostaw, tym takiemu, takiemu rozwiązaniu nie towarzyszy jakby takie tradycyjne ryzyko kredytowe. Tak? Czyli nie mamy podmiotu finanso-, finansującego, mamy dużego klienta, który ma dużo łatwiejszy dostęp do finansowania, często są to firmy nadpłynne i M S P może sobie swobodnie w zasadzie na kilka kliknięć w aplikacji wybrać dogodny dla siebie termin płatności, akceptując cenę, która, która jest dla nich no, satysfakcjonująca.
Wiemy, że sektor M S P często ma problem ze zdobywaniem finansowania. Jak w takim razie y, ten sektor może sobie poradzić z tym problemem?
Powiedziałbym tak, że no jednym z tych, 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 tych możliwości no to, to, to jest właśnie wybór właściwego partnera biznesowego, e, takiego, który, e, który no nie, nie oferuje tylko i wyłącznie jakby samego kontraktu, ale zapewnia też dodatkowe usługi, które ułatwiają taką bieżącą działalność. My na przykład współpracujemy z, z grupą Airbud, która jest jednym z pierwszych klientów, jakby wpisuje swoje D N A wsparcie właśnie tak finansowe swoich podwykonawców. Wspólnie z nami przyspieszyliśmy już sto pięćdziesiąt milionów faktur, więc jest to wolumen, który już jest jak najbardziej znaczący. Do naszego grona klientów ostatnio dołączyła również grupa Budimex, więc już jakby ta reprezentacja dużych firm budowlanych, które dostrzegają problem, które widzą, że rozwój całej branży jest możliwy wtedy, kiedy zapewniony zostanie właśnie stabilny łańcuch dostaw, który potem te kontrakty dowiezie, no powoduje, że, że, że no mamy nadzieję, że wprowadzimy właśnie nowy standard na rynek, który, który taki dostęp do przyspieszonych płatności zapewni.
Bardzo dziękuję panu prezesowi za rozmowę, a państwu bardzo dziękuję za oglądanie materiału.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.